Początek roku już dawno za nami. Luty właśnie się kończy. Czas nie czeka, nie zwalnia i zbliża nas coraz bardziej do jednych z najważniejszych wydarzeń w życiu szkoły oraz uczniów. Za dziewięć i pół tygodnia maturzyści przystąpią do egzaminu dojrzałości. Trzy tygodnie później ósmoklasiści chwycą za pióra, by zdać swój pierwszy egzamin kończący szkołę podstawową. Po co? Odpowiedzi jest kilka. Takie są wymogi prawne. Bez przystąpienia do egzaminu ósmoklasisty nie ukończą szkoły podstawowej i nie będą mogli brać udziału w rekrutacji do szkół ponadpodstawowych. Nie zdając lub nie przystępując do matury, nie wolno ubiegać się o przyjęcie na studia wyższe. Jednym słowem, M U S. Czy to jednak kluczowy i właściwy powód? Czy rzeczywiście egzaminy zewnętrzne są przykrym obowiązkiem, złem koniecznym, przez które trzeba przejść jak przez koklusz, z nadzieją, że jak najszybciej się skończy? W najnowszym numerze Trzech Kluczy, magazynu dla dyrektorów, nauczycieli, rodziców poświęconego nauczaniu, wychowaniu, profilaktyce, między innymi o maturze, rekrutacji do szkół ponadpodstawowych, a także dwie sylwetki nauczycieli, pereł wielkopolskiej oświaty. Zapraszamy do lektury oraz upowszechniania. Magazyn dostępny na stronie internetowej oraz profilu Facebook Kuratorium Oświaty w Poznaniu.